Laserunkiem. Tu, o, w tym miejscu pod samą tą skałą. Tak. Gdzieś tu, bo tam też te skały rzucają cień. Tutaj pod tym. Tak. I jeszcze tutaj pod tą skałą, która tutaj wystaje nam z wody. Robimy jeszcze taki cień laserunkiem. Dobra. Tu można jeszcze pod tą falę też troszeczkę podłożyć cienia i wtedy ona nam będzie taka bardziej e, przestrzenna.